Cześć, jestem Robert Hoja. Na warsztaty do Piotra i Grażyny przyjechałem z Kalisza.
Kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Nazywam się Edyta Groblewska, przyjechałam z Olsztyna.
Jestem z Warszawy.
Przyjechałam z Wrocławia.
Przyjechałam tutaj z Casablanki.
Przyjechałam z Krakowa.
Przyjechałem z Piotrkowa Trybunalskiego.
Przyjechałam z Warszawy, jestem mamą czwórki dzieci. Jestem kosmetologiem.
Jestem dyrektorem przedszkola i żłobka.
Jestem 26-letnim przedsiębiorcą.
Jestem osobą z 14-letnim doświadczeniem w branży sprzedażowej.
Jestem technikiem dentystycznym.
Jestem przedsiębiorcą. Jestem także trenerem, ale i również networkerem.
Od 18 lat jestem szczęśliwą mężatką, matką dwójki dzieci, przedsiębiorcą, założycielem szkoły pływania Aquastars, nauczycielem dyplomowanym, wykładowcą akademickim oraz profesjonalnym networkerem.
Pracuję w multilevel marketingu już ponad 5 lat.
Działam w marketingu sieciowym już od dłuższego czasu.
Nie ma to najmniejszego znaczenia, jaką firmę reprezentujemy, ile mamy lat, jaki jest nasz status materialny, ile mamy dzieci, czy jesteśmy mężczyzną czy kobietą. Każdy, kto chce rozpocząć swoją drogę w tej właśnie formie przedsiębiorczości, czyli w marketingu sieciowym, powinien zacząć od tego miejsca.
Jadąc na warsztaty Piotra, pokonałam ponad 7 godzin drogi, ale jechałam tutaj z ogromną nadzieją i wiarą w to, że wyjadę stąd bogatsza o nowe doświadczenia i umiejętności.
Jechałam z drżącym sercem, ponieważ jestem początkującym networkerem i strasznie bałam się tego wyzwania, ale z każdym dniem było coraz lepiej i wyjeżdżam już jako zupełnie inna osoba.
Przyjechałam tutaj, ponieważ jestem typową osobą zamkniętą w pudełku. Byłam.
To, co tu przeżyłam, to, co się wydarzyło, to, jak potrafiłam się otworzyć, to sama, szczerze mówiąc, jestem zaskoczona.
Co to jest MPR? Powiem szczerze, że to jest ten czas, kiedy mamy możliwość skupienia się na sobie, swoich umiejętnościach albo może głębiej na ich braku.
Myślę, że nie ma takiego jeszcze narzędzia na rynku, gdzie można uzyskać rzetelną wiedzę, podpowiedzi oraz być nagranym na kamerę i otrzymać taką wiadomość zwrotną, co możemy w swoim podejściu do tego zawodu poprawić.
To nie jest to, co jest na teoretycznych szkoleniach, gdzie siedzimy, słuchamy, ale nie ma tego zastosowania. Tutaj uczymy się wiedzy, jak to robić, dlaczego, z kim. Praktykujemy rozmowy z różnymi osobami, różnymi typami osobowości. Jesteśmy nagrywani kamerą, a później jest to analizowane.
W praktyce zobaczyć siebie, zobaczyć swoje zachowanie, swój sposób bycia i mówienia,
No, pozwala na podjęcie kardynalnych zmian.
Otrzymałam wszystko, o czym tylko mogłam sobie zamarzyć. Rzetelną i konkretną wiedzę, profesjonalną, w najlepszym wykonaniu.
Niezależnie od etapu, na jakim teraz jesteś, profesjonalizm prowadzących oraz atmosfera panująca na tych warsztatach sprawi, że poczujesz się tutaj bezpiecznie i pewnie.
To szkolenie tak naprawdę nie jest zwykłym szkoleniem, to nie jest zwykły warsztat. Tutaj można powiedzieć, że dzieją się cuda. Tutaj odkrywam siebie, patrzę na siebie z zupełnie innej perspektywy i uczę się, jak robić ten biznes etycznie, uczciwie i profesjonalnie.
Każdy, kto chce odnaleźć swoją drogę, kto chce odnaleźć swoją drogę w sukcesie, ma swoje plany i marzenia, chce siebie realizować, powinien znaleźć się dokładnie w tym miejscu, tak jak ja teraz.
Żałuję, że nie przyjechałam tutaj wcześniej. Jest to naprawdę mega profesjonalne szkolenie, duża wiedza, bardzo duży progres.
Dziś wiem, że jestem o krok wyżej niż byłam wczoraj. Dlatego polecam Ci te warsztaty z całego serca.
Jeśli myślisz o tym, aby budować swój biznes, przede wszystkim globalnie, oparty na swoich umiejętnościach, kompetencjach, nie może Ciebie tutaj zabraknąć.
Umiejętności i wiedza, którą tutaj zdobyłam, pozwoliła mi umocnić swoją pozycję nie tylko w marketingu sieciowym, ale również w biznesie tradycyjnym.
Jeżeli cenisz sobie rozwój osobisty, nie może Cię tu zabraknąć. Jeżeli jesteś początkującym networkerem, przyjedziesz tutaj i nauczysz się pracy z drugim człowiekiem. Ale jeżeli jesteś liderem dla swego zespołu, staniesz się dla nich przykładem i wzorem tego, jak należy pracować.
Polecam wszystkim to szkolenie, ponieważ ono daje nam ogromną wiedzę, jak dobrze prowadzić rozmowy rekrutacyjne. A pamiętajcie, że pierwsze wrażenie robimy tylko raz.
Jeśli jesteś osobą, która pragnie tego, co ja i chce rozwijać się w tej branży, to zapraszam Cię właśnie tu, po to, abyś sprawdził się i robił to, co kochasz i utwierdził się w tym, że to jest dobra droga w Twoim życiu.
Od pierwszego warsztatu z sukcesem rozbudowałam swój zespół. A ponieważ jestem świadomym liderem i wiem, że należy stale podnosić swoje kompetencje i sięgać po profesjonalne narzędzia, przyjechałam po raz drugi.
Jestem już po raz trzeci.
Jestem na tych warsztatach po raz trzeci.
Ja, moi drodzy, jestem po raz siódmy albo ósmy. Nie potrafię tego zliczyć.
Teraz przyjechałam razem z Osobą z mojego zespołu.
Dziś są ze mną osoby z mojego zespołu.
Ale przyjeżdżam tutaj z moim zespołem, który pod okiem najlepszego specjalisty w branży MLM rośnie mi pięknie jak aloes na plantacji na Sycylii.
Jestem przekonana, że udział w takich warsztatach, które odbywają się na Mistrzu Profesjonalnej Rekrutacji, pomoże mi zbudować silną markę, być silnym liderem, a wiedzę, którą tutaj zdobywam, wykorzystam także w prowadzeniu swojej działalności tradycyjnej oraz w relacjach, które buduję z innymi ludźmi.
Jeżeli ktoś z Was na poważnie traktuje swoją przyszłość i wiąże ją z marketingiem sieciowym, powinien tutaj być, ponieważ zaoszczędzi czas, pieniądze i popełni dużo mniej błędów niż ja.
Jeżeli chcesz zmienić swoje życie, chcesz otworzyć się na ludzi, nie masz pomysłu na siebie, chcesz nabrać odwagi, czuć się pewniej, rozwijasz jakąś swoją inną działalność gospodarczą, nie wiesz, jak poprowadzić rozmowę handlową z klientem, to ten warsztat jest dla Ciebie i polecam go.
Jeżeli chcecie Państwo, aby w ciągu 4 dni zburzono dotychczasową wiedzę o marketingu sieciowym, aby przeżyć najlepsze szkolenie, jakie do tej pory mieliście, aby w ciągu 4 dni zbudować na nowo swoją wiedzę, poczucie własnej wartości, a co najważniejsze, usłyszeć jedno z najważniejszych zdań, aby było takim światełkiem w naszej dalszej pracy, to zapraszam Państwa bardzo serdecznie na szkolenie Mistrz Profesjonalnej Rekrutacji u Piotra Kreniga.
Zapraszam Was wszystkich na te warsztaty. Jest to najlepsza propozycja na rynku, z jaką ja się spotkałam. Przyjedźcie, przeżyjcie to, co ja tu przeżyłam i sami ocencie. Zapraszamy Was serdecznie.
Jestem na inauguracyjnym, pierwszym <laughs> szkoleniu MPR w Londynie. I dlaczego tutaj przyjechałam? Dlatego, żeby poprowadzić swój biznes profesjonalnie i etycznie, czego brakuje w dzisiejszych czasach.
Jeżeli chcecie robić ten biznes, a jest to najlepszy biznes i najlepsza możliwość, jaka istnieje tak naprawdę, czyli marketing sieciowy, róbcie to profesjonalnie. A żeby zrobić to profesjonalnie, trzeba się nauczyć. Słuchajcie, nie ma lepszej szkoły niż właśnie MPR u Piotra Kreniga.
Od roku czasu szkolę się u Piotra Kreniga i dziękuję dzisiaj za to, że mogę uczestniczyć w warsztatach profesjonalnej rekrutacji w Londynie.
Jest to warsztat, który daje nam mnóstwo narzędzi.
Nie jest łatwo, jest ciężko, są łzy, jest śmiech, ale przede wszystkim najważniejsze jest to, co potrafimy po tych warsztatach.
Wiedza, którą tutaj zdobyłem, pozwala nie tylko na pracę w marketingu, ale przede wszystkim, ale również przenosi się tak samo na aspekty życia codziennego w prowadzeniu normalnych biznesów, tak samo w relacjach rodzinnych.
W biznesie obawy miałem przed rozmowami rekrutacyjnymi i rozmowy przede wszystkim biznesowe. Piotrek dał mi tą pewność, że te rozmowy głęboko mogę przeprowadzić. Każde rozmowy są analizowane pod mikroskopem i dostaniesz rady, jak te rozmowy przeprowadzać.
Ta wiedza, która jest tu przekazywana, jest wiedzą naprawdę profesjonalną.
Tutaj zdobyłam ogromną wiedzę, umiejętności, kompetencje. Zapraszam Was serdecznie, skorzystajcie z tej szansy, nie czekajcie.